Znasz ten moment, gdy social media żyją własnym życiem? Powiadomienia z każdej strony, komentarze sypią się jak z rękawa, a ty próbujesz to wszystko ogarnąć, żeby nie przegapić ważnej rozmowy, szansy na sprzedaż albo po prostu poinformować klienta, co się dzieje. NapoleonCat to narzędzie, które nie tylko robi porządek. NapoleonCat to narzędzie, które wspiera Twój biznes i Twój zespół w całym obszarze social media. Od moderacji komentarzy, planowania i publikacji treści przez analizę i raportowanie tego, co działa u Ciebie, hm, ale tego, co działa też u Twojej konkurencji. Z jednego miejsca zarządzasz wszystkimi swoimi kanałami: Facebook, Messenger, Instagram, TikTok, LinkedIn, X <laughs> i opiniami z aplikacji czy spod lokalizacji Google'a. I coś, co naprawdę robi różnicę. Automatyczna moderacja wspomagana przez A I. Spam wykryty. Hejt usunięty, zanim zrobi się szum. A ty masz święty spokój i bezpieczną markę. Dla agencji, dla e-commerce, dla małej i dużej firmy, dla każdego zespołu, który ogarnia więcej niż jedno konto. Wszystko, co ważne, w jednym miejscu. Wreszcie spokojnie. Chcesz spróbować? Jasne, masz czternaście dni za darmo. Bez podpinania karty, bez stresu czy zobowiązania. Jeśli będziesz potrzebować pomocy, jesteśmy tu dla Ciebie. Na czacie albo możemy się spotkać na dedykowanym demo. NapoleonCat i wszystko pod kontrolą.